Ziomeczki, z tej strony Haskacz. Wybaczcie, że jestem cicho. Przynajmniej się staram. Ale muszę być, bo jest druga w nocy. Mm, I generalnie odkryłem nowy sposób na wbicie szybko levela. Jakoś... Czekajcie, już wam... I jakoś y, tydzień... Nie, chwila, kiedy to było? Jakieś pięć dni temu wbiłem pięć, sto pięćdziesiąt level. W sensie wbiłem pięćdziesiąt leveli. A do teraz wbiłem y, dwadzieścia osiem. I pytanie, jak to zrobiłem? Odpowiedź jest prosta. Powstał nowy tryb Oszuści. Oszuści to jest tryb, w którym dodaję... Za każdą grę dostaje się od pięciu do nawet trzydziestu tysięcy expa. Dlatego warto w niego grać i to jest najszybszy sposób na wbicie expa. Być może będzie tylko przez tydzień, więc się śpieszcie. I o co chodzi w samej grze? To przejdźmy do materiału. O grze. Gra jest opierana bardzo mocno na Among Us, ale nie jest Among Us. Yy, odcinek będę długo nagrywał, bo potrzebuję do tego wszystkich ról, które są. Yy, I teraz przejdźmy do materiału. Agent. To rola crewmate'a w tej grze. Wykonujemy taski na mapie U R, yy, gdzie mamy za zadanie robić taski, czyli zadanka. Ja to nazywam taskami. E, Zadań ma nieskończoność. Są to różnego rodzaju.
One są na mapie w prawym dolnym rogu i właśnie została skórkowa impreza. To jest sabotaż, który odpalają, odpalają ci impostorzy, czyli tak zwani szpiecy, czy tam jak oni się tam nazywali, niestety nie pamiętam. E, Mikuś niestety wbił. Jak chodzi o te skórkowe, to zadania skórkowe to są zadania, które... Zadania skórkowe, w sensie zadania skórkowe, co ja gadam, kamuflaż skórkowy, impreza, to, to jest, to jest kamuflaż taki w Among Us, a włączenie zadań to są komsy, po prostu tylko, że nie możesz totalnie robić. Pod Q się piszę. Pod tabem można sobie przybliżyć, pod M-ką na stałe. I możecie się tam oswoić. Namierzając na postać i przytrzymując E możecie e, kogoś wygłosować. E, przytrzymując F możecie e, wstrzymać się od głosu, czyli tak zwanego skipa zrobić. Prawy górny róg, jakie osoby zostały zamordowane. E, e, jak chodzi o lewy górny róg, to oszuści. I jak się zrobi wszystkie taski, wtedy y, wygrywa y, ją agenci, czyli tak zwani crewmate'i. Każdy ma kolor z, z numerkiem, ale co mecz to się zmienia. Ciekawostka jeszcze, jak masz jakiegoś znajomego, to często koło niego stoisz. Aktualnie nie mam w tej grze. W sensie w tej rundzie.
Dobrze. Ta gra też zawiera bardzo fajne animacje, więc jak się kogoś wygłosowuje, to jest bardzo fajnie. Naprawdę. Ale to wiecie, musicie zdobyć. Co ja gadam? Musicie zobaczyć sami. No nie będzie teraz. Są też emotki gierkowe. A jej ciała to są takie małe kulki. Kul, kul, kulki. Nie małe, ale kulki. Nie wiem, czy pokazywać wam. O, a parę szczeliny. Te- Teleportacja za pięć sekund. Yy, I ona służy na to, że jak jesteś yy, tym yy, szpiegiem, czy jak to się nazywa, yy, to yy, możesz łatwo yy, zabić kogoś i teleportować się w inne miejsce. To jest fajna taktyka, ale trzeba być dobrym, żeby na kogoś nie trafić w międzyczasie. Polecam robić zadania, bo tym więcej zadań zrobisz, tym więcej expa. I kiedy skończy, skończysz żywot, czyli umrzesz, nie wychodzimy z gierki. Bo jak wyjdziesz, nie dostaniesz expa. Więc zostajesz w gierce i dopiero kiedy ci się albo przegrana, albo zwycięstwo wyświetli, możesz wyjść z gierki. Nie no, goń mnie. Nie, nie, nie. O, tak to wygląda.
Oszustem, dobra, oszustem. Jest łatwe nabijanie expa, a mi się wydaje, że to jest nawet lepsze od Among Us. Na godzinę możecie nawet do trzech leveli wbijać. I to jest bardzo dużo. Zwłaszcza jak się śpieszycie z karnetem. Postaram się to wrzucić dzisiaj, czyli dziewiętnastego. O i zobaczcie animację, która jest bardzo fajna. No i poleciał.
Przepraszam, że się nie odzywam, ale jakby to powiedzieć, jest druga w nocy, więc wolę jak najciszej być. Tak, też czwórka. Nie zabiję, za mały cooldown jest. Jak miał śnieg był, to śliwy się. No. Myślałem, że on nie robił zadań, tylko gonił nas. Zobaczcie, ile expa. Ile expa. Za ukończony mecz, wykonane zadanie, za mecz rozegrany, ile minut spędziłem. Jeszcze za wygraną i tak dalej.
Haskacz.
Nie.
Y, rola y, oszust, czyli rola, która ma za zadanie z, zlikwidować innych graczy i e, tworzyć sabotaże, żeby utrudniać innym grę. Ze mną jest pan Mikuś, który będzie mi pomagał przedstawiać tutaj e,
Dzień dobry.
w odcinku.
Mm. Chętnie bym nagrał swojego powa, ale mi się nie chce.
A mi nie będzie chciało się zmont- zmontować to, więc...
No, dlatego nie nagrywam.
Więc... No. Co za idiota. Dobra, zabiliśmy właśnie.
No.
Będzie mnie gonił? Oj, będzie. Będzie, będzie, będzie.
A przez to cię goni?
Bo zabiłem na jego oczach.
Ale nie, przez jakie korytarze cię goni, obok czego? A dobra.
Nie, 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 już y, spoko, zgłosiłem.
To jest dobrze. A masz włączony ten tryb?
O kurde, właśnie.
Ja se też wyłączę ten. Ja ten se też wyłączę. Tak na wszelki, że jakby było jakieś odbite echo.
I sorki, że jestem cicho, bo, yy, bo generalnie to yy, jest druga w nocy.
Jest aktualnie dokładnie druga czternaście.
U mnie trzynaście.
<laughs> Mm.
Ja już to mówiłem widzom.
A u mnie jest druga piętnaście.
U mnie też czternaście.
Mm. Dobra. Dopóki cię nie, podej- nie, podejrzej- nie podejrzewają, to jest dobrze.
No tak, siedzę sobie na leżaczku.
A w ogóle ten, kto jest jeszcze?
Yy, ósemka.
Jak mogę wiedzieć? A.
Trzyma się od niego z, z daleka.
Hmm. Mhm.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś słonko, tak?
Jestem obok ciebie. No, pryzmatyczna.
Ale ta pryzmaryczna jest ładna.
No właśnie wiem, dlatego ją wybrałem zamiast Rika. Dobra, na kogo głosować?
W sensie, ja nie wiem nawet.
Na szóstkę.
Chyba szóstkę coś tam.
Nie wiem. Dawaj. Na szóstkę dawaj, bo się kłócę z nią. No i leci. Tak jak Jezus powiedział.
Oczywiście szóstka nie jest.
Jak będziesz robił na spotkaniu graffiti, taka ciekawostka, to przy wyrzucaniu będzie to na podłodze.
Wiem. Wiem. To zauważyłem akurat.
Wcze- wcześniej czy teraz?
Dobra, robimy tak. Yy, zauważyłem to chyba na drugiej albo trzeciej gierce, wiesz?
Ja nie... Dopiero przed chwilą to strzeliłem, wiesz?
Mm. Tylko ja ci nie mówiłem, bo myślałem, że ty wiesz. A tu niespodzianka. O, ale mnie średnio tepnęło. Mogło mnie lepiej.
A mnie dobrze tepnęło.
Chociaż w sumie jestem bliżej tego zadania.
Po co ja robię zadania?
Nie wiem.
Jestem idiotą, za bardzo się wczułem.
O kurde, ile doładowało. Ile doładowało. Szkoda, że nie, nie wiem, czy ty widziałeś, ile doładowało, gdy ja oddałem zadanie.
Nie wiem, nie wiedziałem.
Bo dodało tyle, że u mnie była tak jedna dziesiąta tego paska i teraz jest y, ponad sześć dziesiątych, co nie?
Okej.
Jak coś, widzowie, nie, nie lubię matematyki i nie, nie lubię ułamków. Jak coś, to ja niosę mleko. Nie zabiję gościa z mlekiem.
Ej, kucnij, teraz kucnij. Dobra.
Ja kucam cały czas.
Dobra, to, to wiem, że to nie ty.
Już nie mam mleka. I kocam.
Dobra.
O, porażka.
Zwycięstwo.
<laughs> Jej. A ja widziałem tego ostatniego crewmate'a. Znaczy crewmate'a. Ostatniego agenta, który był obok mnie. Nie wiem, ty też raczej wymaksujesz karnet, co nie?
Tak, tak, wymaksuję na spokojnie. Dobra, teraz przenieśmy się do następnej roli.
Szczególnie, że jest ten tryb.
I generalnie to teraz jesteśmy w ostatniej postaci, czyli, czyli duch, która tak naprawdę ma gówno do gadki, nic nie zrobi. O, to jest kolejne ciało. W fabryce rzutów jest.
Mm.
I nic nie mogę robić, tylko mogę sobie robić emotki.
Tak, to jest najlepsze.
Jako że wy też mogę.
<laughs> To jest najlepsze. W... Ile tych ciał padło? Ja przypomnę, że my dopiero gierkę zaczęliśmy i już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć ciał.
O, jest granula.
No granula ze mną.
<laughs> Pięć ciał. Pół serwera poszło.
No. <laughs>
Alvin! Alvin!
Łatwo, widzowie.
To widziałeś, Alvin?
O kur... Więc dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do pana Mikusia, który mi oczywiście pomógł. I też zapraszam na animację, która pewnie już się pojawiła albo pojawi w piątek na pewno. W piątek się pojawi animacja finału drugiego sezonu Minecraft pod ścianą, która jest według mnie bardzo epicka. I nawet się pokuszę i chyba wam element animacji taką, taką jakby taki mały, mały cząstkę animacji wam pokażę teraz, więc y, zaraz się widzimy.
Cząstkę.
Y, sorki, niestety nie mogłem załatwić animacji, bo mi się coś popsuło, ale i tak dziękuję za oglądanie. Do widzenia, pa pa!